Witam koleżanki i kolegów. Dzisiaj zajęliśmy się przełożeniem rodziny z jednego ula do drugiego, ponieważ na zimę były w ulu, który nie jest przystosowany do wychowu, lecz nie jest przystosowany do pełnych rodzin, tylko do wychowu matek pszczelich. Dlatego podjęliśmy dzisiaj takie działanie, żeby je przenieść, opróżnić ul, w którym <coughs> zimowały. O, proszę bardzo. To jest ta rodzinka. Przeniesiemy do pustego ula, który został wcześniej odkażony. Przeniesiemy wszystkie pszczółki teraz z jednego ula do drugiego. Te powracające z pola już wchodzą do nowego ula, dlatego że staraliśmy się ustawić identycznie tak, jak stał poprzedni ul. Już zaczynają się gromadzić w nowym ulu. Ja tylko założę rękawiczki, zaraz będę wyciągał ramki i zaczniemy przekładać. Kasperku, przejdź troszkę tak z boku tutaj. O, zaraz będziemy przekładać rameczki kolejno jedna po drugiej. O, już widzę, że są młode trutnie tutaj. Już zaczęła się u nas na Mazurach w pełni pora sezonu. Latają na różnego rodzaju pożytki, ale na razie to głównie pyłek przynoszą. No bo teraz zresztą przez te dni chłodne to też siedziały więcej w ulu niż w terenie przebywały. Dobra, i teraz jedziemy. Kasperku, przejdź może na moją stronę tutaj, tak, o. I teraz, żeby to było wszystko dokładnie widać. Tu jest ramka. O, proszę. Pokaż, zobacz, ile już jest no, nektaru po prostu, pożytku zdążyły uzbierać. Dobra, teraz tak, ja przechodzę tutaj. No.
Następna ramka. Też jest bardzo dużo, bardzo dużo nakropu. Dobra, postawiamy. No, już tutaj zaczyna się czerw. Na razie matki nie widzimy. To by należało zerwać. No, na razie nie będziemy się tym zajmować. O, proszę bardzo. O, czerw tu jest akurat, spójrz. Gdzieś tu jest czerw. Trutnie chodzą. Matka znakowana, ale na razie jej tutaj nie widzę. To jest młody odkład, młoda rodzina. Tu jest matka z linii Primorska. Nie wiem, bo ja nigdy wcześniej takiej linii nie miałem. Zobaczymy, jak one się u mnie tutaj na Mazurach sprawdzą. Może nam się uda gdzieś matkę królowo sfotografować, ale na razie tu nie widzę. Tu spacerują. O, ile czerwi, spójrz. No ale matki mówię, na razie nie widać. Na razie nie widać.
Dobra. Wkładamy. Ale pięknie czerwi. Ile już jest? Chyba piąta ramka już jest z czerwiem. Nie widać, co? Nie widać matki. No dobra, na razie tutaj gdzieś nam się królowa ukryła. No ale najważniejsze, że praca idzie pełną parą. Ładnie się rozwinęły. W ogóle w tym roku bardzo wcześnie rozpoczęły pracę, pożytek. No zobaczymy, jaki będzie finał w tym sezonie. Na razie to źle to nie wygląda. Tak, tutaj jeszcze dostawimy ze dwie puste ramki. Damy ją tutaj gdzieś. Dwie ramki w środek. Pszczółko, uciekaj. Jeszcze jedną.
No i tu na razie starczy im. To jest tak 2, 4, 6, 8, 10, 12 ramek. 12 ramek, na razie im starczy. Tak pięknie się rozwinęły. Rodzina się zapowiada na dosyć silną. Tu już te dwie zostały, tak? Dobra. Nie dołożyłem, tak? Gdzie dołożyłem? Weźmiemy jeszcze jedną. Teraz tak, tutaj, słuchajcie, zostało sporo pszczół. Zobaczmy. Wchodzą wewnątrz. Zostawimy im puste dwie ramki dla tych, które wracają z terenu. One się wszystkie na noc zgromadzą na tych pustych ramkach. Wtedy wieczorem ja tutaj przyjdę jeszcze raz i przełożę je do pustej rodziny. Zabiorę właśnie to jedno, żeby tam było miejsce na uzupełnienie. No i jak będzie opróżniony ten ul, to będzie służył nam do innych celów, ponieważ to jest ul do wychowu młodych matek z matecznika, dlatego no nie może być tutaj zasiedlony, ponieważ on ma inne przeznaczenie. Tu są, to jest do zbicia, patrzę, mi się trochę puściło. No, tutaj zostało tak na cztery części on jest podzielony. Jedna, druga, trzecia. No i tutaj jeszcze powinna być czwarta. Dobra, na razie niech tak jest. Jak będziemy się przygotowywali do wychowu, no to tu zrobimy tak, jak być powinno. Dobra, teraz tak, ten zamykamy. On sobie będzie stał pusty. Przed zasiedleniem też będzie odkażony. Ja stosuję taką metodę, że palnikiem opalam, to są ule drewniane, także temperatury wewnątrz dostaję, wszystkie te grudki jakieś tam, kitu, nie kitu, to wszystko zostanie rozgrzane, wypalone.
Teraz tak, tutaj przykryjemy jeszcze kołderką. Damy tutaj dwie takie płytki, żeby nam ocieplacza nie przykleiły do ramek. No. Ocieplimy i niech sobie pszczółki w nowym lokalu pracują. Udało nam się, spróbuj, pokażemy jeszcze, jak na zewnątrz urzędują. O, proszę. Wracają do nowego ula. No i dobra, i to będzie wszystko na dzisiaj. Dziękuję Wam, kochani, za uwagę. Do zobaczenia.